Jeśli czasem w Twoim życiu czujesz się niepewnie, jeśli nie masz wiary w swoje możliwości, nie masz wiary w siebie, albo wydaje Ci się, że jesteś gorsza lub głupszy od innych, to to wideo jest właśnie dla Ciebie. Pokażę Ci w nim, jaka jest różnica między poczuciem własnej wartości a wiarą we własne siły. Powiem Ci, jakie błędy popełniają dorośli, a także co zrobić, by to skutecznie zmienić. Bo widzisz, kiedy na świat przychodzi małe dziecko, taka cudowna, boska istota, to wszyscy jesteśmy nią zachwyceni. Każdy dorosły mówi: wow, jak on pięknie się uśmiecha, jakie ma śliczne oczka, jaki ładny zrobił grymas, jak mu się cudownie odbiło, jak pięknie płacze. Zachwyca nas w całości ten mały skarb. Niestety nie trwa to długo i dość szybko przestaje nas zachwycać sama osoba, a zaczynamy stawiać oczekiwania. Zależy nam na tym, by na przykład dziecko grzecznie siedziało, by pozbierało zabawki, by zjadło całą zupkę. I ta potrzeba poprawiania drugiej osoby, cały czas jej nadzorowania wynika z tego, że my zamiast doceniać, zaczynamy oceniać. Cały czas oceniamy. I wartościowy wtedy nie staje się już człowiek, ale to, co on zrobi. Jaki wspaniały rysunek, jak pięknie napisana praca domowa, jak ślicznie posprzątane zabawki, jak ładnie, nie wiem, ulepiony skrzat i tak dalej. I wszystkie te zachowania rodziców czy dorosłych ze świata tego małego dziecka wpływają na jego samoocenę. Bo co takie dziecko, jaką takie dziecko dostaje informację? Ja jestem ważny i mądry tylko wtedy, kiedy zachowuję się w określony sposób. Kiedy zachowuję się tak, jak oczekują ode mnie tego dorośli. A więc jakby samo, że chcę być akceptowany, chcę być kochany, chcę być dobrze postrzegany, od razu sobie koduje, że jego emocje, jego uczucia, jego pragnienia nie są ważne. I taki przykład podam banalny. Dziecko mówi: nie, mamusiu, ta marchewka mi nie smakuje, nie chcę jeść marchewki. Na co mama? Ale marchewka ma witaminy, jest bardzo zdrowa, masz ją zjeść. Jak nie zjesz, to nie odejdziesz od stołu. I oczywiście, że mama robi to w dobrej intencji. Natomiast dziecko przestaje ufać sobie, że to, co ono mówi, to, co czuje, być może nie jest prawdziwe i podporządkowuje się temu światu.
Dorośli zauważają później, że coś jest z tymi dziećmi nie tak, że wycofują się, że gdzieś tam ukrywają, mniej rozmawiają, mniej mówią, albo wręcz przeciwnie, stają się nadpobudliwe, bo chcą zwrócić na siebie uwagę, chcą wykrzyczeć: jestem tutaj, zauważ mnie, kochaj mnie takim, jakim jestem. No niestety nie zawsze tak się dzieje, bo co robią dorośli? Dorośli, słysząc to, źle interpretują, bo wydaje im się, że to dziecko nie ma pewności siebie, nie ma wiary we własne siły i to chcą podbudować, a zapominają o tym, że jest jeszcze to poczucie własnej wartości, że on jest wartościowy bez względu na to, co zrobi. I teraz rozgraniczmy. Wiara we własne siły to jest umiejętność osiągania konkretnych celów, umiejętność zrobienia czegoś. Jeżeli ja potrafię to zrobić, to jestem wartościowa. Jeżeli ja mogę zrobić karierę, to jestem wartościowa. Jeżeli ja umiem coś zaplanować, to jestem wartościowa. Jeżeli coś robię, to automatycznie przekładam na to, jak ja się czuję sama ze sobą. I wszystko jest dobrze, dopóki osiągam pułapy. Ale pamiętajcie, że ta drabina jest coraz wyższa i coraz wyższa. I przychodzi taki moment, że podwinie nam się noga. I wtedy lecimy na samo dno. I co mówi nam wewnętrzny mówca? Jesteś nikim, nie dasz rady. Jesteś beznadziejna, nie nadajesz się. I karmimy się tymi wszystkimi rzeczami, bo nie mamy poczucia własnej wartości. A czym jest poczucie własnej wartości? Jest to przekonanie o tym, że ja bez względu na okoliczności, bez względu na to, co mnie otacza, ja jestem wartościowym człowiekiem. Ja mam prawo popełniać błędy, robić różne rzeczy. Jeżeli mi się uda coś zrobić, jeżeli czegoś zrobię, dokonam, to jest fantastycznie. Ale jeżeli nie, to nic się nie stało. Po prostu muszę się do tego inaczej przygotować. Odrobię lekcję i zrobię to. Nie wpływa to na ocenę mojej wartości. Osoby, które mają wysokie poczucie własnej wartości, potrafią budować fantastyczne związki, potrafią budować relacje, szanują siebie i szanują innych. Dają prawo do własnego zdania sobie i innym, do swoich uczuć, do swoich emocji. One żyją prawdziwym życiem. I to jest cudowne i do tego będę Cię właśnie dzisiaj zachęcać. Na szczęście bez względu na to, jak wysoko lub nisko masz osadzone poczucie własnej wartości, to za moment dam Ci 10 konkretnych wskazówek, co zrobić, żeby je wydobyć na światło dzienne. Bo ono jest w Tobie, tylko przez różne informacje, doświadczenia zostało zakopane gdzieś głęboko, głęboko. Ale Tam jest. I za moment dowiesz się, jak je wydobyć. Ale zanim to zrobię, chcę Ci podziękować za to, że jesteś tutaj ze mną i słuchasz tego, co dla Ciebie przygotowałam. Chcę też powitać wszystkie nowe osoby. Jeżeli mnie nie znacie, to ja nazywam się Edyta Walęciak-Skórka. Jestem przedsiębiorcą, inwestorem, trenerem, coachem, ale przede wszystkim jestem projektantką przyszłości. Od wielu lat inspiruję ludzi i firmy, żeby osiągali fantastyczne cele, bo wierzę, że każdy człowiek może spełniać swoje marzenia. I właśnie jestem tutaj po to, żeby Ciebie zainspirować. Jeżeli to jest dla Ciebie wartością, to oczywiście bardzo Cię proszę, daj łapkę w górę, daj suba, napisz komentarz i oczywiście udostępnij ten film. Niech inni też o tym wiedzą. Ja Ci dziękuję za to i już przechodzę do 10 punktów, które Ci obiecałam. Ja nawet nazywam to dekalogiem poczucia własnej wartości. Po pierwsze, nie jesteś problemem, tylko cudem do odkrycia. Tak, jesteś cudem. Na świecie nie ma drugiej takiej osoby jak ty. Jesteś wyjątkowa, niepowtarzalna, niesamowita i cudowna. I zawsze o tym pamiętaj. Po drugie, zapamiętaj sobie, że w życiu nie ma porażek, są tylko informacje zwrotne. Że cokolwiek się wydarzy w twoim życiu, jest to dla ciebie dobre, bo albo to cię wzmacnia, albo wskazuje ci nową drogę, albo cię czegoś uczy. Tylko odrabiaj lekcje. Jeżeli coś ci się przydarzy, to pomyśl sobie, okej, to jest po to, żeby mnie czegoś nauczyć. Po trzecie, miej świadomość swoich mocnych i słabych stron. Oczywiście te mocne strony wzmacniaj, a tam, gdzie masz słabsze, to poproś kogoś o pomoc. Słowo pomoc też składa się z dwóch słów. Po i moc. Miej odwagę, żeby po nią sięgnąć. Ale oczywiście, jeżeli kogoś prosisz o pomoc, to daj mu też prawo, żeby powiedział nie, ale także, żeby powiedział tak. I właśnie punkt czwarty mówi o tym, że osoba, która ma poczucie własnej wartości, daje prawo sobie i innym do własnego zdania, do powiedzenia nie, do powiedzenia tak, do swoich uczuć, do swoich emocji, do tego, żeby była sobą, żeby była prawdziwa, bo taka jesteś najlepsza, bo taki jesteś najlepszy. Po piąte, musisz wiedzieć, że cokolwiek robisz, jeżeli działasz z dobrą intencją, to jest okej. Cokolwiek robisz. Nic nie szkodzi. Jeżeli jesteś zmęczony, to sobie poleż, to jest okej. Jeżeli chcesz pracować, to pracuj. Jeżeli chcesz wyjechać, to wyjedź. Jeżeli masz gorsze dni i chcesz popłakać, płacz. Cokolwiek robisz, jesteś okej.
Punkt szósty mówi, daj sobie prawo do błędów. Każdy ma prawo popełnić błąd. I tyle. Tak samo ty. A jest takie powiedzenie, że tylko ten, kto nie pracuje, nie popełnia błędów. Tylko człowiek, który ma poczucie własnej wartości, tak jak już wspomniałam wcześniej, potrafi wyciągnąć lekcję. Coś się wydarzyło, to co mogę zrobić inaczej, co mogę zrobić lepiej, co zrobiłem, a nie powinienem był robić, albo czego nie zrobiłem, a powinienem być. To są pytania, które warto sobie wtedy zadać. Punkt siódmy mówi o tym, że to ja decyduję, co zabieram z tego, co mówią i myślą inni. To ja decyduję, a więc ty musisz podjąć wyzwanie i przejąć odpowiedzialność. Nie brać, jeżeli ktoś powie, głupi jesteś, to przecież wiadomo, że nie jesteś głupi. Być może głupio się zachowałeś, ale nie jesteś głupi. I ty to wtedy wiesz i ciebie to nie boli, bo ty znasz swoją prawdę, bo ty znasz swoją wartość. Punkt ósmy mówi, to ja wybieram, jak czuję się w każdej chwili. I teraz znam mnóstwo ludzi, którzy wstają rano i już są zmęczeni, już są zniesmaczeni życiem, już im się niczego nie chce i szukają tego, co jest najgorsze. Ale znam też takich, którzy wstają rano i mówią, wow, czeka mnie cudowny dzień. I to jest cudowne. To ty wybierasz, jak czujesz się w każdej minucie swojego życia. I zawsze masz wybór. Bo zawsze możesz znaleźć coś, co spowoduje, że się uśmiechniesz. Coś, za co będziesz mógł być wdzięczny. Coś, co docenisz. Dziewiąty punkt to ufam sobie, ufam swojemu sercu i swojemu ciału. Słucham siebie, jestem uważny na to, co ono mi mówi. Nie tylko z pozycji umysłu, bo umysł nam plata różne figle, ale przede wszystkim nasze ciało i nasze serce. I punkt 10 mówi o tym, że kocham siebie. Kocham siebie najbardziej na świecie, bo przecież nie ma nikogo mi bliższego niż ja. I właśnie tej miłości do siebie Ci życzę. Bo jeżeli Ty pokochasz siebie, to wtedy pokocha Cię cały świat. Odwrotna droga nie istnieje. Życzę Ci, abyś te 10 zasad zebrał, zapamiętał i wdrożył w życie. A wtedy wszystko stanie się możliwe. Pozdrawiam Cię. Cześć.